Zaczynajmy więc. Co to jest apostazja?
Apostazja to jest największy grzech, jaki człowiek może popełnić.
Nie no przepraszam. Raczej jest to...
Jest to przestępstwo, którego może dokonać człowiek ochrzczony.
No dobra, teraz na serio. Kodeks prawa kanonicznego Kościoła katolickiego mówi, że apostazja to całkowite porzucenie wiary chrześcijańskiej. Więc w ich oczach protestanci nie są apostatami. Ale ten termin został podebrany z ich kościelnego języka i obecnie najczęściej stosuje się go, by nazwać proces wychodzenia z Kościoła rzymskokatolickiego. Wystąpienie z niego, wypisanie się z niego w najwyższym możliwym stopniu, zerwanie wszystkich możliwych do zerwania więzów z tą organizacją, zadeklarowanie Kościołowi, że hej, Kościele, ja nie jestem jednym z was. Ja nie jestem katolikiem. Wystąpić z kościoła może tylko osoba powyżej 18 roku życia, co szczegółowo komentowaliśmy z Krzysztofem w moim poprzednim filmie. Procedura apostazji jest teraz bardzo prosta. Można ją podzielić z grubsza na dwie drogi. Składanie wniosku o apostazję tam, gdzie cię ochrzczono, składanie wniosku gdzieś indziej. To jest prostsze, to trudniejsze. Jeżeli składasz tam, gdzie cię ochrzczono, to wydrukuj wniosek o wystąpienie w 3 egzemplarzach i skontaktuj się z kościołem. Zazwyczaj kościoły w Polsce mają już teraz strony internetowe, więc będą tam maile lub telefony, na które można się dodzwonić. Powiedz, że chcesz dokonać apostazji, wystąpić z kościoła i zapytaj, czy mógłbyś umówić się na wizytę u proboszcza, by móc złożyć swój wniosek, by załatwić tą sprawę. Jak będziesz już miał lub miała termin, to idź i oddaj wniosek i pamiętaj, żeby zabrać ze sobą dowód tożsamości. To wszystko. Druga droga. Jeżeli mieszkasz teraz w innym miejscu niż w miejscowości swojego chrztu, to przejdziesz przez tą samą procedurę, przez którą ja i moja dziewczyna przeszliśmy. Żeby złożyć swój wniosek w kościele najbliższym do twojego miejsca zamieszkania, będziesz musiał lub musiała najpierw załatwić sobie akt chrztu, czy też świadectwo chrztu. Takie świadectwo kościoły wysyłają rutynowo na życzenie w przeróżnych sytuacjach, na przykład na cele małżeństwa kościelnego. Więc tutaj nie będzie problemu. Oni mogą to wysłać prosto do kościoła, w którym potem złożysz apostazję. Wystarczy im powiedzieć, który to jest właśnie ten kościół, w którym złożysz. Następnie przechodzisz przez te same kroki, które podejmuje się w przypadku składania wniosku w miejscu chrztu. Jeżeli akt chrztu przesłano do ciebie, to pamiętaj, żeby wziąć też właśnie ten akt chrztu. I koniec. To wszystko. Tak się dokonuje apostazji. Prosta rzecz, a cieszy. O pewnym absurdalnym pytaniu. Miałem już przyjemność uczestniczyć w rozmowie, w której osoba dowiedziała się, że jestem ateistą, a kiedy to już odkryła, to zapytała mnie: a wystąpiłeś z kościoła katolickiego?
Tak jakby chciała powiedzieć, ha, a nawet z kościoła nie wystąpił wielki mi ateista. No cóż, to tak jakby, żeby być pełnoprawnym ateistą, to ksiądz musi poświęcić twoje przejście na ateizm. Jakby każda zmiana w życiu wymagała stempla księdza, bo inaczej jest nieważna. Dla jasności, można być ateistą, nie mając w całym swoim życiu nawet trwającego pół sekundy spotkania z jakimkolwiek członkiem katolickiego kleru. Wiem, szok. Ateista nie ma najmniejszego obowiązku bawić się w piaskownicy osób wierzących. Jest zobowiązany znać dokładnie 0% prawa kanonicznego Kościoła katolickiego i może mieć to wszystko w dupie. Prawo kanoniczne może uważać za równie poważne co zasady gry, na które umawiają się dwa dzieciaki na placu zabaw. Ateista nie ma najmniejszego obowiązku dokonać apostazji z Kościoła katolickiego. Oczywiście, że nie, oczywiście, że nie. Ale ja polecam tą apostazję zrobić. Nie dlatego, że ateista musi zrobić apostazję. Nie, nie, nie. Dlatego, że widzę pewne korzyści z tym związane. I o nich chciałbym dzisiaj powiedzieć. Wyjść po polsku. 22 października 2020 roku ogłoszono decyzję Trybunału Konstytucyjnego. Spełnił się mokry sen Kai Godek, którą nagle wszyscy podziwialiśmy, podnoszoną na rękach. Tego samego dnia arcybiskup Gądecki rozczulał się nad pięknością tej decyzji i tego nowego prawa. Jakby to powiedział Szustak,
Noż do...
wkrótce potem i na pewno nieprzypadkowo wybuchł temat apostazji. Google Trends zaczęło pokazywać, że ludzie googlują słowo apostazja jak szaleni. Najwyraźniej słowo apostazja zaczęło być wyszukiwane w Google przez Polaków częściej niż kiedykolwiek wcześniej. Istniejące już wcześniej strony promujące apostazję przeszły do czynu. 26 października Krzysztof Gwizdała pojawił się na stronie Rafała Betlejewskiego.
Wiele osób protestuje, dużo chce też wystąpić z kościoła, by pokazać swój sprzeciw.
27 października odezwała się apostazja.info. 29 października film o apostazji zrobiła Arlena Witt.
Ponieważ bycie członkiem wspólnoty Kościoła to było coś, co mnie po prostu uwierało. A teraz już mnie nie uwiera.
W grudniu wystartował licznik apostazji.
Moi drodzy, odpalamy licznik apostazji, który znajdziecie dokładnie tutaj.
Popularność zaczęły zyskiwać następne strony związane z tym tematem. Apostazja.pl, Mapa apostazji, apostazja.org. Na początku marca ruszyła strona Same Plusy, która jako pierwszą klikalną ikonkę ma właśnie zachętę do apostazji. Pojawiły się tak zwane przystanki apostazja, które wyglądały różnie zależnie od tego, jak głęboka pandemia wówczas panowała. No i chyba przede wszystkim ludzie zaczęli mówić o tym w telewizji i w internecie. Moja dziewczyna zaczęła interesować się tą kwestią i wystąpiła z kościoła jako pierwsza. Rozmawiała ze mną co jakiś czas na temat korzyści i kosztów takiej decyzji. Po tym wszystkim ja też doszedłem do wniosku, że warto i dzisiaj chciałbym przedstawić wam powody, dla których podjąłem taką decyzję. Czy powinieneś wystąpić z kościoła?
Korzyść przed samym, samą sobą. Osobiście stwierdziłem, że chcę i że będzie to dobry ruch, żebym formalnie odszedł z Kościoła katolickiego. Jak 99,9% ludzi zostałem ochrzczony bez mojej zgody. I może nie czułbym pilności wypisywania się z jakiejkolwiek organizacji, gdyby nie cechowało ją to, co cechuje Kościół rzymskokatolicki. A uważam go za organizację, której doktryny metafizyczne na temat tego, co istnieje rzeczywiście, uważam za śmiechu warte, której twierdzenia na temat historii to bardzo często banialuki, której całe podejście do epistemologii uważam za irracjonalne i szkodliwe i co najważniejsze, którą uważam za jedną z sił w obecnym świecie, która przeciwdziała temu, co uważam za dobre moralnie. Jeżeli chodzi o bilans wpływu na świat pod względem moralnym, to ich wkład w tym temacie uważam za obecnie, ogólnie rzecz biorąc, negatywny. Zwłaszcza w Polsce, więc cieszę się, że wystąpienie, które złożyłem, trafiło do polskich księży. Nie wiem jak u was, ale u mnie tylko chwila namysłu wystarczy, żeby w głowie pojawiły mi się liczne absurdy wypowiadane przez ludzi, którzy są oficjalnymi reprezentantami Kościoła rzymskokatolickiego lub sami takimi się obwieszczają. Ograniczę się tylko do Polski, choć nie musiałbym. Ekologia to ekologizm. Bycie singlem to ideologia singli. Bycie gejem lub lesbijką to ideologia LGBT. Lub gorzej, tęczowa zaraza. Dostęp do aborcji to cywilizacja śmierci. Oglądanie Netflixa to marksizm kulturowy. Technologia użyta do wytworzenia dwóch najłatwiej dostępnych szczepionek przeciwko COVID-19 to rzecz, która budzi poważny sprzeciw moralny. W środku najgorszej pandemii, jakiej ludzkość doświadczyła od prawie 100 lat, taki głos od episkopatu. Wyprodukowano je przy użyciu linii komórkowych niegodziwego pochodzenia. O tych dwóch szczepionkach mówią: osoba przez uczestnictwo w produkcji szczepionki daje wyraz akceptacji dla aborcji, a więc dla zła moralnego. Przy okazji dzisiaj szczepiłem się szczepionką niegodziwego pochodzenia. Polecam. Co najważniejsze, do tego dodaj jakąkolwiek i każdą aferę pedofilską dziejącą się w ramach Kościoła katolickiego, jaka przychodzi ci do głowy. A jest z czego wybierać. Do tego dodaj całą egzystencję Głódzia, całą działalność Rydzyka, cały wywiad z Dziwiszem i tak dalej, i tak dalej. A już na pewno mam serdecznie dość państwa skatolicyzowanego. Ministra Czarnka, faktu, że wszystko jest tutaj obrazą uczuć religijnych, wszystko, nie? Fidei Defensor, organizacja finansowana z naszych podatków, ostatnio doszukała się obrazy uczuć religijnych w tym memie. I mieli zamiar szukać sprawiedliwości i kary dla gościa, który to opublikował. A już na pewno każdy oddech Nergala jest oczywiście straszną obrazą katolickich uczuć religijnych. Wszystko to sumuje się do jednego prostego wniosku. Jestem osobą, która może z czystym sumieniem powiedzieć: Nie chcę mieć nic wspólnego z tą organizacją. Nic wspólnego. Zadaj sobie pytanie, czy ty również. Moim wystąpieniem chcę to zadeklarować światu i Kościołowi. To nie jedyny krok, jaki podejmę. Nie jest on porażająco efektywny w zmniejszaniu wpływów Kościoła, ale to zdecydowanie lepsze niż nic. Pierwsza motywacja do odejścia to moje pragnienie pokazania Kościołowi katolickiemu, że nie życzę sobie być w jakikolwiek sposób utożsamiany lub kojarzony z nimi. Teraz lub po mojej śmierci. To uważam za pierwszą korzyść apostazji. I dodam, że zerwanie w ten sposób z tą organizacją daje niektórym spory komfort psychiczny. To uważam za pewną korzyść przed samym sobą lub samą sobą. Następne argumenty, jakie padną z mojej strony, będą przedstawiały, w jaki sposób formalne wystąpienie z Kościoła może zmienić świat zewnętrzny na lepsze. Korzyść z sygnału. Po filmach Sekielskich, po Don Stanislao, w Polsce mamy tysiące, jeżeli nie setki tysięcy ludzi, którzy myślą sobie tak. Kurde, szkoda, że nie mogę nic zrobić z tą pedofilią w kościele. Otóż możesz coś z tym zrobić. Możesz coś zrobić. Oto jak sprawić, żeby przynajmniej niektórzy hierarchowie Kościoła katolickiego złapali się za głowę i powiedzieli, co myśmy zrobili, na co myśmy zezwolili. Oto jak. Ewakuujmy połowę populacji Polski z Kościoła katolickiego. Ich myślą będzie, że zgorszenie, jakie oni, Kościół, zasiali, będzie miało konsekwencje w naszej wieczności. Dla nas to pikuś, bo nie wierzymy w takie pierdoły jak piekło, niebo, bla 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 bla. Ale oni takie wystąpienie z Kościoła traktują jako rzecz magiczną. Myślą, że zaciągamy na siebie late sentencje, co jeżeli nie wrócimy do Kościoła katolickiego, zaskutkuje naszym potępieniem na wieczność. Więc sugeruję podnieść poziom ich teologicznej adrenaliny. Będzie to skuteczne zwłaszcza, jeżeli w swoich uzasadnieniach apostazji zamieścimy konkretne powody związane z ich zachowaniem jako powody naszego odejścia. Prorokuję, że wówczas zaczną szybko dostosowywać się do oczekiwań świata, tak jak dzieje się to w Niemczech. Co, niestety dla nich, da mi jeszcze więcej amunicji, żeby wytykać wewnętrzne sprzeczności w ich religii. Chociaż tych mam już pod dostatkiem, ale to już tam nie mój problem. Im więcej osób zdecyduje, żeby z kościoła wystąpić, tym bardziej poważnie oni będą nas traktować lub chociaż traktować zjawisko występowania. Ale to wymaga dużych liczb wychodzących. Stąd moja zachęta, byście właśnie to robili. Następna korzyść płynie z tego, co właśnie teraz robię. Mówię o apostazji. Korzyść z mowy. Dzięki symbolicznemu wymiarowi apostazji, albo wymiarowi tego, z czym łączy się apostazja, co implikuje apostazja, Sama apostazja może mieć nawet mniej korzystne skutki niż mówienie o niej. Więc pojawia się osoba w jednej z największych stacji telewizyjnych w kraju i mówi: dokonałem apostazji. Dwa piękne słowa, które od razu komunikują naszemu rozmówcy, jak wielką rolę pragniemy, żeby Kościół katolicki odgrywał w naszym życiu. Czyli żadną. To, co mówca miał na myśli, zostało błyskawicznie zakomunikowane. Jest to rzecz, którą można udowodnić i rzecz, która sprawia, że druga strona, ludzie wierzący, nadstawiają uszy z racji ich teologicznych przekonań. Pokazuje też, że nasz sprzeciw wobec katolicyzmu nie jest czymś, co traktujemy trywialnie i że jesteśmy w stanie poświęcić kilka godzin lub nawet dni, by wyrwać się z garści Kościoła katolickiego. I to nie jest korzyść wyłączna dla osób publicznych. Kiedy występujesz z Kościoła i mówisz o tym nawet przed dwoma osobami, to dla nich stajesz się żywym wzorem tego, że nie trzeba być uwikłanym w kościelne sprawy, że nie prowadzi to do rychłej śmierci lub klęski cywilizacji łacińskiej. Jeżeli osoba, która dowiaduje się o twojej apostazji dodatkowo z innego źródła wie, że jesteś osobą godną szacunku lub nawet podziwu, a myślała, że te dwie rzeczy, apostazja i to, kompletnie nie idą w parze, to już na tym etapie mamy zysk. To będzie normalizować polską niekatolickość. Mowa o apostazji, każde publiczne ogłoszenie swojej apostazji sprawia, że następnej osobie jest trochę łatwiej. Zmuszamy wszystkich dookoła w ten sposób, żeby traktowali nas jako trochę bardziej powszechne zjawisko. Podczas dyskusji brwi typowego Polaka będą wędrowały trochę mniej wysoko, kiedy jego mówca oświadczy, że jest apostatą. I to jest zysk dla nas. Dlatego ja skorzystałem z licznika apostazji, żeby zostawić swój ślad, dać każdemu chętnemu do sprawdzenia znać, że jestem apostatą. Przy okazji strona pokazuje wszystkie nazwiska ludzi, którzy się tam wpisali, a wśród moich znajomych są apostaci, którzy tam nie widnieją. Sugeruję wpisanie się. Wpiszcie się. Warto. 5 minut was nie zbawi. I wypełniłem formularz na mapie apostazji. Chociaż nie widnieje tam moje nazwisko, to zasilam przez to widoczne liczby apostatów w Polsce. A największy użytek przyjdzie z naszego wypisania się, gdy będzie nas wielu. Jak najwięcej się da. Plus, jeżeli bardzo wiele apostazji będzie składanych, to księża zaczną to traktować jako powszechną rzecz, którą należy po prostu odbębnić. Czyli mniej problemów dla nas. A zwiększenie liczby apostatów w Polsce może być tylko wygrane przez nagłośnienie tej możliwości. Nagłośnienie, że można. Podarowanie, zwłaszcza młodym w Polsce, tej myśli, że to przyczyni się do zmiany państwa na państwo minimalnie lepsze, bo mniej katolickie niż wcześniej. Jeżeli chcesz się tylko wypisać i nikomu nie mówić, to uważam, że to nadal dobry ruch, ale myślę, że warto o tym mówić, by zmienić świadomość ludzi w Polsce, by otworzyć ich trochę bardziej na świeckość. Teraz kler.
Jak kiedyś tam odwiedziłem Kurię Łódzką, <laughs> bo mam tam znajomą siostrę i ona mówi codziennie 10 osób przychodzi dokonywać aktu apostazji. Nie?
Czy jest coś dobrego w tym, że kler katolicki będzie między sobą prowadził rozmowy na temat kolejnych apostazji? Myślę, że tak. Składając nasze apostazje, wkładamy proboszczom urzędującym w Polsce te dwie natrętne myśli, że chwila powszechności ich religii w Polsce to przeszłość i że naprawę błędów w ich zachowaniu musi cechować pilność. Nie wiem jak wy, ale ja pragnę te dwie myśli w ich głowach utrzymać. To bardzo dobre myśli. Korzyść ślubno-pogrzebowa. Jest takie zjawisko w ludzkiej psychice dotyczące postanowień. Jeżeli masz jakieś postanowienie, to dużo łatwiej będzie ci go dotrzymać, jeżeli powiesz o tym publicznie przed swoimi znajomymi lub rodziną. Wtedy masz dodatkową motywację do trzymania się swoich postanowień. Myślę, że podobnie jest z apostazją. My, ateiści, prawdopodobnie już i tak chcemy swoje śluby i pogrzeby rozegrać w sposób świecki. Ale jeżeli dokonamy apostazji, to w wielu przypadkach będziemy po prostu musieli to zrobić. W przypadku pogrzebu apostaty nie będzie tam po prostu księdza, co uważam, że jest super. I wynajmując usługi świeckiego mistrza ceremonii, już przechylamy szalę w świecką stronę. Rozbudowujemy ten rynek. To, co kiedyś było domeną Kościoła, oddajemy w świeckie ręce. W przypadku pary, która chce być małżeństwem, jeżeli mówimy o dwóch osobach tej samej płci, to oczywiście katolicy i tak za Chiny ludowe by wam tego ślubu nie udzielili, więc tutaj sytuacja jest jasna. W przypadku pary heteroseksualnej, jeżeli tylko jedna osoba w związku wyznaje katolicyzm, to apostata nadal może wziąć ślub z nim lub z nią. Kościelny ślub. Więc apostazja nie stwarza tutaj żadnej trudności. W przypadku pary heteroseksualnej, gdzie obie osoby są apostatami, macie dobry tekst dla babci, która pyta, czemu ślub nie jest kościelny. Babciu, my nie możemy tego zrobić. To dosłownie niemożliwe. To samo babcia usłyszy, gdy zachce się jej chrztu dziecka. I żadne jej błagania tego nie zmienią. No i oczywiście można zorganizować ślub humanistyczny. Świeckie państwo to coś, co będziemy osiągać na drodze stopniowych kroków. Jednym z nich jest, by świeckie śluby i pogrzeby stały się bardziej atrakcyjną ofertą dla typowego Polaka. Im więcej okazji do działania my damy mistrzom ceremonii, tym więcej ich będzie i tym lepsi będą w tym, co robią. Bo będzie miała miejsce wtedy po prostu zdrowa konkurencja. Wszyscy wiemy, jak jest z monopolami. O statystykach. Pierwszym i najważniejszym przesłaniem, którym chciałbym się teraz podzielić, to śpieszmy się wypełniać spis powszechny, bo tak szybko odchodzi. Do 30 września 2021 roku można wypełnić spis. Ten spis jest dużo lepszą szansą sprawdzenia, ilu ludzi w Polsce jest niekatolikami, niż cokolwiek, co apostazja może dla nas wygrać. Z punktu widzenia statystyk. Jeżeli jesteś ateistą lub agnostykiem, koniecznie zaznacz na spisie powszechnym opcję Nie należę do żadnego wyznania. Nie musisz być apostatą, żeby to zrobić. To bardzo ważne. Oficjalna instrukcja mówi nam w sekcji przykłady, że powinieneś zrobić właśnie to. Następny spis będzie za 10 lat. Udział w spisie jest obowiązkowy. Za nieuczestniczenie można dostać karę. Więc naprawdę wzywam Was do wypełnienia tego spisu. To jest źródło, na które politycy będą się powoływać w przyszłych latach. Kościół może wedle swojego upodobania nawet nigdy nie upublicznić danych na temat tego, ile apostazji dokonano. A strony takie jak Licznik Apostazji, choć w mojej ocenie są świetnym pomysłem, to jednak nie ze strony rozpoznania, ile tak naprawdę apostatów jest. Apostazja ma oczywiście nad spisem powszechnym tą korzyść, że można jej dokonać kiedykolwiek i zawsze. Jeżeli oglądasz to w roku 2022, 2023, 2024, to tak nadal zachęcam Cię do wystąpienia z Kościoła katolickiego. No, o kosztach apostazji. Apostazja, jako całkowite porzucenie wiary chrześcijańskiej, oczywiście ściąga na nas klątwę Boga.
Kościół katolicki naucza, że akt apostazji pociąga za sobą też ekskomunikę.
Anatema esto, bądź przeklęty.
Niestety ja się tej klątwy boję w równy sposób co klątwy Tutenchamona. No i oczywiście nie można korzystać z sakramentów po wystąpieniu z kościoła. No ale jakby dziwny byłby to apostata, który nadal chce przyjmować sakramenty od księdza. Właściwie to o to tutaj chodzi, żeby zadeklarować kościołowi, że kompletnie ich nie potrzebujemy, więc... Osoba, która wystąpiła z kościoła, nie może też być chrzestną, świadkiem bierzmowania lub małżeństwa. Jeżeli zależy wam na tym, to weźcie to pod uwagę. Ale to wszystko jest w mojej ocenie mało ważne. Uważam, że najpoważniejszym czynnikiem zniechęcającym jest tutaj fanatycznie katolicka rodzina. Jeżeli jesteś młodą osobą, której rodzice dostaliby jobla, gdyby się dowiedzieli, że jesteś apostatą lub apostatką, to musisz dogłębnie to przemyśleć. Być może najlepszą decyzją jest, żeby tego nie robić. Jeżeli chciałabyś na przykład złożyć apostazję w tym samym kościele, do którego co niedzielę uczęszczają twoi rodzice, którzy znają się z proboszczem i proboszcz ten wie, czyją ty jesteś córką i w ogóle cała rzecz dzieje się na wsi, jakiejś małej wsi, nie? To już otwiera przed nami sytuację, która może przynieść więcej złego niż dobrego. Każda taka sytuacja jest różna, więc to już będziecie musieli przemyśleć sami. I to tyle, jeżeli chodzi o koszty apostazji. Aha, no i trzeba doliczyć kilka godzin na załatwienie tej apostazji. Podziękowania dla patronów. Temat dzisiejszego filmu został wybrany przez moich patronów z Patronite. Patroni, chciałbym serdecznie wam podziękować. Jak wiecie, udało mi się osiągnąć mój pierwszy cel z Patronite. Już wkrótce pojawią się następne. Bardzo wam dziękuję. To zobowiązuje mnie do pilniejszej pracy i zgodnie z obietnicą teraz poczynię pierwsze kroki w stronę pełnoetatowej pracy nad Śmiem Wątpić. A wszystko dzięki wam. Wspieraj Śmiem Wątpić na Patronite lub przez jednorazową wpłatę.
Dzięki za pomoc. Apel do władz i do społeczeństwa. Nie należy myśleć o apostazji jako o zbawieniu ateistów, przełomie, przełączeniu przełącznika kościoła na off, które sprawi, że jak za dotknięciem magicznej różdżki mariaż tronu i ołtarza przestanie istnieć i przejdzie do historii. Nie? Nie będzie tak. Nie będzie tak. Ale w moich oczach zaprezentowałem argumenty, z których wynika, że na ogół lepiej jest z kościoła wystąpić niż nie. Prawda jest taka, że Polacy się laicyzują, a młodzi to mają w ogóle dość kościoła.
Uważam, że najbardziej wiarygodne, a jednocześnie przejmujące są badania Pew Research Center. To jest ten słynny ośrodek badawczy z Waszyngtonu i mamy wyniki tych badań z roku 2018 i wówczas w tych wynikach było jasno powiedziane, że Polska zajmuje pierwsze miejsce na świecie ze wszystkich badanych krajów na świecie, gdy chodzi o tempo laicyzacji młodego pokolenia w stosunku do religijności ludzi starszego pokolenia.
Ci młodzi ludzie odeszli mentalnie od Kościoła już bardzo dawno temu. Już 3 czy 4 lata temu badania Pew Research Center dotyczące laicyzacji na świecie mówiły o tym, że Polska obok Japonii jest krajem, w którym młodzież laicyzuje się najszybciej. No i teraz to zostało bardzo mocno po prostu zwyczajnie ujawnione, ale to nie jest tak, że myśmy tego nie wiedzieli. No wiedzieliśmy, że seminaria pustoszeją w zastraszającym tempie. Wiedzieliśmy, że żeńskie nowicjaty i postulaty zgromadzeń zakonnych są puste. Nie trochę puste, nie pustoszejące, tylko w wielu miejscach są zwyczajnie puste. Wiedzieliśmy, że dramatycznie spadła liczba zawieranych związków sakramentalnych, małżeńskich wśród młodych ludzi. I wiedzieliśmy, jak wygląda katecheza nie w czasie pandemii, ale przed pandemią w ostatnich klasach liceów czy techników, że tam na katechezę w dużych miastach szczególnie chodzi 10% młodych ludzi. W związku z tym zastanawianie się, czy oni wrócą, czy nie, bo się pandemia skończy, jest oczywiście zastanawianiem się kompletnie pozbawionym sensu. My wiemy, że oni nie wrócą, ponieważ oni odeszli przed pandemią. Pandemia co najwyżej pewne rzeczy jeszcze mocniej ujawniła i jeszcze mocniej nie przyspieszyła.
W grudniu 2020 roku w badaniach CBOS-u, gdy zapytano ludzi o ocenę działalności Kościoła, to wyszło, że jest więcej niezadowolonych z niej niż zadowolonych. Co najważniejsze, w badaniu Rzeczpospolitej wyszło, że tylko 9% młodych ma pozytywny stosunek do Kościoła katolickiego. I teraz około 40-50% mojej widowni to ludzie w tym właśnie przedziale wiekowym. Ja się do niego już niestety nie kwalifikuję, bo jestem o rok za stary, mam równo 30 lat. Więc niestety będę musiał mówić o was, młodych. Młodzi, patrzę na was. Czas, żeby przejść do czynu. Niestety nie jest obecnie tak, że za każdym razem, gdy w mediach słyszymy frazę kryzys Kościoła, to możemy sobie to automatycznie w głowie przetłumaczyć na sukces świeckości. To musimy dopiero wygrać. I myślę, że dokonanie apostazji to świetny pierwszy krok. Ja jestem Łukasz Wybrańczyk i śmiem wątpić.